Mam na imię Magda i mam 26 lat. Posiadam pracę biurową w mieście. W weekendy uwielbiałam uciekać od zgiełku i jeździć na wieś. Na szczęście miałam domek w małej wiosce na skraju lasu. Jakże kochałam te chwile ciszy i spokoju. Dlaczego przestałam tam jeździć? Cóż, opowiem wam. Po ciężkim tygodniu w pracy potrzebowałam odpoczynku, więc postanowiłam wyjechać z miasta. Wróciłam z pracy, spakowałam walizki, włożyłam je do bagażnika i ruszyłam w drogę. Kiedy dotarłam do wioski, był już późny wieczór, a ja byłam zmęczona podróżą. Położyłam się od razu do łóżka i momentalnie zasnęłam. W środku nocy obudził mnie przenikliwy dźwięk alarmu samochodowego. Pobiegłam do okna, ale nikogo nie było widać. Sięgnęłam po kluczyki, nacisnęłam przycisk, aby wyłączyć alarm i hałas natychmiast ucichł. Położyłam się z powrotem, próbując zasnąć, lecz po chwili alarm znów się włączył. Nie miałam ochoty wstawać, więc ponownie nacisnęłam przycisk i znowu zapadła cisza. Jednak 5 minut później syrena zawyła po raz trzeci. Raz czy dwa mogło to być przypadkowe, ale teraz zaczęłam się zastanawiać, co się dzieje. Czy ktoś robił mi jakiś żart w środku nocy? Tym razem, gdy wyłączyłam alarm, nie wróciłam do łóżka, tylko stanęłam przy zasłonie i czekałam. Po kilku minutach w świetle księżyca dostrzegłam cień. Z krzaków powoli wyłoniła się wysoka, chuda sylwetka. W ciemności była cała czarna i zaczęła zbliżać się do samochodu. Ledwo mogłam rozpoznać jej kształt. Wyciągnęła swoje długie, cienkie ramiona i zapukała w szybę auta. Alarm znów się uruchomił, a postać błyskawicznie cofnęła się do krzaków. W tej chwili zrozumiałam, że dzieje się coś strasznego, a całe moje ciało ogarnął paraliżujący strach. Wyłączyłam alarm i nadal obserwowałam. Po chwili stworzenie znów wyszło z ciemności. Podeszło do bramy, sięgnęło ręką i bez wysiłku usunęło przegrodę, utrzymującą ją w zamknięciu. Stałam sparaliżowana. Nie mogłam się ruszyć. Mój umysł ogarnęły paniczne myśli. Co to jest? Czego ode mnie chce? Co planuje? Czy kiedykolwiek stąd odejdzie? Dreszcz przeszedł mi po całym ciele, od czubka głowy aż po palce stóp. W ustach czułam suchość. Serce biło mi jak oszalałe. Byłam tak spięta, że aż zaciskałam zęby i kurczowo ściskałam pięści. W końcu odzyskałam kontrolę nad sobą i zbiegłam po schodach tak szybko, jak tylko mogły mnie ponieść nogi. Chciałam znaleźć coś, czym mogłabym się bronić. Jednak gdy miałam już zapalić światło, nagle zamarłam w miejscu. To coś stało po drugiej stronie okna.
Poczwara przykleiła się do szyby i wpatrywała w głąb pokoju, jakby chciała upewnić się, że ktoś jest w środku. Natychmiast schowałam się za sofą i wyjrzałam ostrożnie. Wtedy dotarło do mnie, dlaczego alarm włączał się raz po raz. To była pułapka. Próbował zwabić swoją ofiarę na zewnątrz. Nie mogłam oderwać wzroku od tej przerażającej twarzy. Jej skóra miała kolor popiołu i była cała pomarszczona. Oczy były maleńkie, błyszczące i zupełnie czarne. Zamiast nosa widniały dwie postrzępione dziury. Nie miało to ust. W ich miejscu znajdowały się dwa rzędy ostrych, żółtych zębów. Każdy jego oddech był tak ciężki i ochrypły, że szyba pokrywała się parą. Wiedziałam, że to coś nie odejdzie prędko. Po chwili usłyszałam szelest, a potem kroki kierujące się do drzwi wejściowych. Patrzyłam, jak usiłuje wsunąć palce w szczelinę pod drzwiami, a klamka drgała w górę i w dół. Nagle stworzenie wydało z siebie dźwięk, który zamroził mi krew w żyłach. Nie był to ludzki głos. Brzmiało to jak głębokie, zwierzęce warczenie, podobne do odgłosu wściekłego psa gryzącego kość. Zrozumiałam, że jeśli mnie usłyszy, będzie próbowało, dopóki nie znajdzie sposobu, by się dostać do środka. Skuliłam się za sofą, chowając się w cieniu i desperacko starając się nie wydać najmniejszego dźwięku. Łzy same płynęły mi po twarzy, niezależnie od tego, jak bardzo starałam się je powstrzymać. Czułam pulsowanie w skroniach i trzęsłam się jak liść, czekając, aż to się skończy. Nie wiem, jak długo siedziałam tak skulona. Musiałam w końcu stracić przytomność. Kiedy się obudziłam i odważyłam wyjrzeć przez okno, stworzenia już nie było. Drzwi stały na swoim miejscu i wszystko wyglądało normalnie. Nigdy w życiu nie poczułam takiej ulgi. Pobiegłam na górę i wyjrzałam jeszcze raz. Na zewnątrz było jasno i nie widać było żadnych oznak, że coś przed chwilą się działo. Zaryzykowałam. Chwyciłam kluczyki i nie zatrzymując się nawet po swoje rzeczy, wbiegłam do samochodu. Wsiadłam, zatrzasnęłam drzwi i odjechałam tak szybko, jak tylko się dało. Nie zatrzymałam się, dopóki nie dotarłam do miasta. Kiedy wróciłam do swojego mieszkania, włączyłam radio i usłyszałam wiadomości. Dziennikarz poinformował, że w wiosce znaleziono ciała dwóch dziewcząt. Ich zwłoki były okaleczone i porzucone na bagnach. Wtedy dotarło do mnie, że stworzenie znalazło to, czego szukało. Nie chcę wiedzieć, co by się stało, gdybym nie podjęła decyzji o ucieczce, ale ta myśl wraca do mnie za każdym razem, gdy o tym wspominam.
Widok zmroził mu krew w żyłach. Policja znalazła dwa ciała z licznymi zadrapaniami.